Cześć, mam na imię Kasia i chciałabym Wam dzisiaj przedstawić ukośnicę firmy RYOBI, która również działa w systemie One Plus, korzysta z baterii osiemnastowoltowych. Baterię umieszczamy w tym miejscu. Tutaj mamy rączkę, która w tej, w tej chwili jest zablokowana. Żeby ją odblokować i włączyć ukośnicę, trzeba przycisnąć przycisk, który później Państwu pokażę, a następnie pociągnąć do siebie wajchę. W ten sposób uruchamiamy ukośnicę. Tutaj mamy pokrętło, dzięki któremu blokujemy deskę, którą chcemy uciąć. Możemy ciąć w dwóch płaszczyznach. Żeby uruchomić piłę, tak jak już wcześniej powiedziałam, trzeba wcisnąć ten przycisk i pociągnąć tą wajchę do siebie. I on się automatycznie potem odblokowuje. Tutaj znajduje się przycisk, dzięki któremu będziemy mogli wyciągnąć i wymienić sobie tarczę. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, żeby przed tą wymianą została usunięta bateria. Piła daje nam możliwość cięcia w dwóch płaszczyznach. Pierwsza jest od minus czterdziestu pięciu stopni do plus czterdziestu pięciu stopni. Ustawiamy sobie pod odpowiednim kątem, jak chcemy, żeby piła nam ucięła. Jeśli już ustawimy, przekręcamy, dokręcamy pokrętło, aby zablokować w tym miejscu kąt. Drugą płaszczyznę możemy sobie wybrać tutaj. Na potrzeby testów założyłam worek na wióry. Zrobię trzy testy pod kątem zero stopni, w pozycji zero, dwudziestu dwóch i pół stopnia i pod ukosem, i wybiorę sobie jakiś kąt, ale to za chwilę. Zacznijmy. Proszę bardzo, tak wygląda ucięta deska pod kątem zero stopni. Bardzo ładne cięcie, równiutkie.
Przesunęłam deskę, teraz potrzebuję ją dokręcić, aby ją zablokować. Odblokowuję zmianę kąta.
Ustawiłam na dwadzieścia dwa i pół stopnia i tniemy. Tak wygląda wycięty kawałek pod kątem dwudziestu dwóch i pół stopnia. Teraz e, przetestujemy kąt cięcia pod ukosem. E, odblokowałam sobie już śrubę, ustawiam ją na trzydzieści, kąt cięcia na trzydzieści stopni, blokuję śrubę.
I tniemy. Pięknie wycięty kawałek drewienka pod kątem trzydziestu stopni. Na takiej samej zasadzie jak te, prościutko, bez żadnych wiórów, bez, powiedziałabym, że nawet y, żadnych ubytków, którymi można się za chwilę skaleczyć. Prosta w obsłudze, lekka, a to jest przede wszystkim najważniejsze, no bo skoro y, mają obsługiwać wszyscy, nie tylko mężczyźni, ale również kobiety, to ja stawiam właśnie na sprzęty, w których bardzo łatwo jest mi cokolwiek zrobić, nie muszę się zmagać z ciężarem tego sprzętu dodatkowo. E, super łatwa w obsłudze, e, śruby nie są ciężkie e, do tego, żeby cokolwiek przytwierdzać. Można sobie swobodnie je odkręcić, dokręcić, to nie sprawia żadnego problemu. E, jest bardzo intuicyjna, także jak najbardziej sprzęt jest godny polecenia.